Hejka, dzisiaj postaram się rozwiać Wasze wątpliwości na temat korzystania z Yerbomosu. Przeglądając komentarze, które zostawiacie na naszych social mediach, zauważyliśmy, że największy problem sprawia Wam rozkminienie tego, w jaki sposób umieścić tutaj yerbę, w jaki sposób e, pić ją przez tą taką prowizoryczną bombiję, jak zrobić to wszystko tak, żeby Wam się to nie zapychało. I jest taka jedna rzecz, która moim zdaniem rozwieje nam wszelkie wątpliwości w tym temacie, mianowicie spójrzcie. To jest zbiorniczek na yerbę do Yerbomosu. To jest zwykłe naczynie do picia yerba mate. Zobaczcie sobie, jak one się różnią. Biorąc pod uwagę, że w takim naczyniu musicie mieć miejsce i na yerbę, i na wodę, to oczywistym jest to, że do takiego zbiorniczka, który macie w Yerbomosie, nie wejdzie tyle samo yerby i wody, co do takiego naczynia. Kiedy pierwszy raz korzystałem z Yerbomosu, sprawdziłem sobie i maksymalnie do tego zbiorniczka weszło mi dwadzieścia gramów yerby. I przy takiej ilości ja ledwo byłem w stanie domknąć tę konstrukcję. Kiedy już się to udało, to to picie było możliwe, ale no musiałem mocno się zaciągnąć. Zatem coś, co moim zdaniem może poprawić wasz komfort korzystania z Yerbomosu i picia z tego naczynia, to jest to, żeby nasypać tutaj maksymalnie dziesięć gramów yerby, żeby było tu miejsce i na yerbę, i na tą wodę, którą pociągamy. A gdyby to naczynie było większe, to ten termos byłby naprawdę niesamowicie dużych rozmiarów i byłby totalnie nieporęczny. Poza samym sposobem picia z Yerbomosu interesowało Was to, ile taki Yerbomos kosztuje. Zaznaczę, że mówimy tutaj o Yerbomosie piątej generacji, czyli takim, w którym możecie wymieniać sobie różne elementy. I jego koszt wynosi w okolicach stu złotych w zależności od wersji. Jaki jest w ogóle sens tego urządzenia? Yerbomos łączy w sobie funkcję zbiornika na wodę, termosu, a także pełni formę naczynia, w którym taki pełen zestaw do picia yerba mate możecie zabrać ze sobą w dowolne miejsce. I wiecie, nie jest to rozwiązanie, które możemy w ogóle porównywać z piciem yerba mate w normalnych domowych warunkach. Jest to coś o przeznaczeniu typowo, jeśli jesteście w podróży, jeśli gdzieś wyjeżdżacie. On się przydaje w momencie, w którym wiecie, że w danym miejscu albo w danej sytuacji nie będziecie mieli okazji, żeby swobodnie zaparzyć sobie yerba mate właśnie w takim zwykłym naczyniu. Jeśli w takiej sytuacji chcecie i tak się tej yerby napić, możecie to zrobić właśnie dzięki Yerbomosowi. Jest to rozwiązanie, które idzie na pewne kompromisy, ale pomaga Wam przeżyć w tej sytuacji. Można wręcz powiedzieć, że Yerbomos jest naczyniem do uprawiania yerbowego survivalu. Także nie bójcie się z Yerbomosem eksperymentować, bo do odważnych świat należy, a wydaje mi się, że jesteście fajnymi, kreatywnymi ludźmi. A jako że zbliżają się już trochę bardziej chłodne dni, no to ten Yerbomos może jednak się przydać.